Jezus powiedział do swoich uczniów: Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól utraci swój smak, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też lampy i nie umieszcza pod korcem, ale na świeczniku, aby świeciła wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasze światło jaśnieje przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kontynuujemy dzisiaj nasze rozważanie Jezusowego kazania na górze. W dzisiejszym fragmencie Pan Jezus przedstawia tożsamość swoich uczniów w relacji do świata. Posługuje się dwoma bardzo mocnymi obrazami, soli i światła, żeby pokazać, jaka jest rola Jego uczniów w codzienności. Wy jesteście solą ziemi, wy jesteście światłem świata. Zwróćmy uwagę, że Pan Jezus nie mówi, wy będziecie solą ziemi, wy staniecie się solą światła. Nie mówi, wy będziecie światłem świata, wy staniecie się światłem świata, ale mówi zdecydowanie, wy jesteście. Czyli już teraz, w tym momencie, dlatego, że jesteście moimi uczniami, dlatego, że jesteście złączeni ze mną łaską sakramentu, że wsłuchujecie się w moje słowo, że jesteście uczestnikami tej wspólnoty, którą założyłem, dlatego już teraz jesteście solą ziemi, już teraz jesteście światłem świata. I na czym polega ta jedna i druga rzeczywistość? Sól w starożytności, ale i dzisiaj ma tą podstawową funkcję, jaką jest wydobycie smaku z potraw, ale także zabezpieczenie, żeby te potrawy się nie zepsuły. I podobnie jest z chrześcijanami. Chrześcijanie są tym elementem, tą częścią składową świata, która dodaje mu smaku. Często kiedy patrzymy na nasze życie, widzimy, że w zasadzie niczego nam nie brakuje, że jest powietrze, jest woda, jest słońce, jest życie wokół nas, są różne zasoby, którymi możemy się posługiwać, a jednak gdy dobrze się zastanowimy, zatrzymamy, to widzimy, że jest jakiś brak, jest jakaś przestrzeń, która jest niewypełniona. I uczniowie Pana Jezusa wypełniają tą przestrzeń, to znaczy pokazują, że poprzez życie wiary, poprzez naśladowanie Pana Jezusa, poprzez wypełnianie Jego Ewangelii, można mieć głębszy sens tego wszystkiego, co się wydarza w nas i wokół nas. I, i można ten sens uczynić podstawą swojego życia i potem w konsekwencji też doświadczać szczęścia, doświadczać wewnętrznego pokoju, nie mieć w sobie takiego przekonania, że jestem wybrakowany, że moje życie jest bez sensu, ale mieć wręcz odwrotnie to mocne przekonanie, że to moje życie ma sens, że do czegoś prowadzi, że są błogosławione efekty mojego kroczenia za Chrystusem.
Jeżeli chodzi o światło świata, to myślę, że taką ważną rzeczą jest to, że światło ze swej natury nie koncentruje na sobie uwagi. Jeżeli nie mamy do czynienia z jakimś laserem albo z jakimiś promieniami słonecznymi, które bezpośrednio przez nas są oglądane, kiedy patrzymy na słońce, to po prostu światło jest bardziej w funkcji niż w istnieniu. To znaczy, że pokazuje nam otaczający nas świat. Gdyby nie było światła, to w świecie zaległaby ciemność. Podobnie jest w naszym życiu. Jeżeli nie mamy światła Ewangelii, to żyjemy w ciemności. Jeżeli nie mamy światła dobrej nowiny, tej obietnicy, którą Chrystus nam daje, kiedy naucza, kiedy umiera za nas na krzyżu, to ta nasza rzeczywistość wydaje się co najmniej szara, a często właśnie wydaje się być takim potężnym mrokiem. Uczniowie Pana Jezusa są tymi, którzy wnoszą światło w życie człowieka, w życie światła. Są tymi, którzy wskazują na Boga, nie koncentrują na sobie uwagi, ale wskazują na Boga, na Jezusa, na Boga Ojca, na Ducha Świętego i pokazują, że Bóg może mrok naszego życia uczynić pięknym porankiem, pełnym ferii kolorów, pełnym światła. To, co ważne w dzisiejszej Ewangelii, to także to, że uczniowie, realizując swoje zadanie soli i światła, nie czynią tego dla siebie samych, ale czynią to po to, żeby uczniowie, żeby ludzie widzieli ich uczynki i chwalili Ojca, który jest w niebie. Chodzi o oddanie chwały Bogu. Nie chodzi o koncentrowanie całego aplauzu na swojej postaci, ale żeby Bóg otrzymał to, co się Jemu należy, żeby Jemu została oddana pełna chwała.